Jak Pan Bóg działa na takich spotkaniach, to tak najogólniej mówiąc, przykładów mam w ogóle masę i uprzedzałaś mnie o tym, że to pytanie padnie, więc zajrzałam sobie do dokumentacji, którą prowadzę z moimi klientami. Oczywiście to wszystko, o czym my tam rozmawiamy, to są sprawy poufne i ta zasada poufności zawsze jest przez nas przestrzegana, więc nie będę się dzieliła tutaj jakimiś szczegółami. Natomiast powiem, że jak czytałam sobie te notatki, które sporządzam po każdej sesji, to to jest po prostu największe chyba świadectwo działania Pana Boga, gdzie ja mam wszystko krok po kroku spisane, jaką to drogę ci ludzie przechodzą, jakie sukcesy odnoszą z sesji na sesję, jakie mają przemyślenia. To wszystko po prostu jest niesamowite. Tak najogólniej mówiąc, Pan Bóg uzdrawia. Uzdrawia moich klientów podczas tych sesji. Ja w to głęboko wierzę. Dlatego, że te osoby przychodzą, bo chcą coś zmienić, bo są gotowe na to, żeby otworzyć się na coś nowego. I Pan Bóg tą gotowość wykorzystuje. I teraz niezależnie nawet, czy to będą osoby wierzące, czy niewierzące, w sytuacji osób wierzących to uzdrowienie myślę, że jest pełniejsze i szybsze i takie naprawdę Boże. W przypadku osób niewierzących czasami widzę, jak trudniej jest im pewne rzeczy zrozumieć, pewne rzeczy przyjąć, na pewne rzeczy się otworzyć, dlatego że po prostu bezpośrednio nie otwierają się na tego Pana Boga. Ale ja i tak głęboko wierzę, że każdy mój klient, który przychodzi do mnie, jest uzdrawiany. Dlatego, że ja widzę, jak Pan Bóg przemienia ich serca, jak te serca stają się pełne radości, pełne pokoju, wdzięczności, takiej miłości, jeszcze większej dobroci. To widać po ich sercach. A ja wierzę, że jedynym źródłem dobra jest Pan Bóg. Tak więc jeżeli ja zaczynam widzieć dobro w tych ludziach, więcej dobra, no to ja wiem, że to jest sprawka Pana Boga i że to On tutaj uzdrawia. To są uzdrowienia właśnie na duszy, ale też uzdrowienia na ciele, dlatego że Pan Bóg zawsze wprowadza zmiany kompleksowe, całościowe. On nigdy nie robi wybiórczo, więc po pierwsze w ogóle On zawsze uzdrawia jeszcze szerzej niż klient by to na początku procesu zakładał. On przychodzi z jakimś jednym, kilkoma celami, a Pan Bóg po drodze przeprowadza go przez takie rzeczy, że on kończy cały proces coachingowy z takimi błogosławieństwami i z tyloma sukcesami, choć planował zawsze o wiele mniej, więc to jest takie ciekawe, że Pan Bóg zawsze te zmiany wprowadza takie pełne, takie obfite w Jego łaski.
I co też właśnie ważne, te zmiany są kompleksowe, bo to są zmiany i na duszy, i na ciele, bo jeżeli człowiek naprawdę przechodzi taką wewnętrzną przemianę, to ją też widać na zewnątrz. I na przykład widzę to po paniach. Miałam na przykład taką klientkę, która mówiła, że na samym początku, jak przyszła do mnie na pierwsze spotkanie, że ona czuje się jak wiadro po myj. Takich dosłownie słów używała. A potem widziałam, jak z sesji na sesję przychodziła coraz bardziej zadbana, zaczęła malować paznokcie, robić sobie makijaż codziennie rano. To wszystko się dzieje i to są zmiany takie całościowe. Miałam też na przykład taką osobę, która przyszła na pierwsze spotkanie i mówiła o tym, jak naraz wszystkie jej relacje pogorszyły się. Na koniec, kiedy zapytałam, jak się czuje na koniec naszego spotkania, to powiedziała, że przestał ją boleć brzuch, że przyszła do mnie z takim uczuciem ciężaru w żołądku, który w ogóle w ostatnim czasie jej towarzyszył, a to zupełnie jej przeszło i ona czuła taką lekkość w brzuchu i ten ból minął. Więc to jest niesamowite, że Pan Bóg naprawdę całościowo uzdrawia, bo to jest właśnie ważne, żeby pamiętać, że my się składamy z tej sfery psychicznej, fizycznej i duchowej i żadnej nie wolno pomijać.
Mhm.
I wtedy rzeczywiście człowiek doświadczy takiego pełnego szczęścia, prawdziwego szczęścia w Panu Bogu, jeżeli ta zmiana będzie dotyczyła wszystkich trzech sfer. I co ważne, z naciskiem na sferę duchową, bo ludzie często szukają tego szczęścia w tym, co takie materialne, próbując zbudować swoje dobre samopoczucie samemu, w taki sposób pracy nad emocjami swoimi, a nie zapraszają do tego Pana Boga. Więc ta duchowość tutaj jest bardzo ważna i ona dopiero jest takim zespoleniem i taką pełnią szczęścia człowieka. Nie wiem, czy mogę dalej mówić, bo powiem ci szczerze, że wypisałam sobie mnóstwo różnych przykładów na działanie Pana Boga, ale ty dzisiaj rządzisz.
<laughs> Możesz jakiś przykładzik powiedzieć jeszcze, jak chcesz.
Słucham jeszcze raz?
Możesz jakiś przykładzik powiedzieć, jak chcesz.
Aha. Okej, to myślę, co by jeszcze było warto powiedzieć.
Jeżeli...
Widzę, jak Pan Bóg daje taką siłę do działania też tym ludziom, bo miałam na przykład osobę, której naprawdę było obojętne jej życie i to, co się wydarzy w jej życiu. Bo na przykład mówiła, że wsiadała do samochodu i nie zapinała pasów, a widziałam, jak potem dostawała tę siłę od Pana Boga i jak po prostu zaczęła robić wielkie rzeczy, wstawać o 5 rano, ćwiczyć, uczyć się nowych języków, biegać. Mam osoby, które zaczynają często chodzić na adorację, po prostu stawiają sobie takie różne wyzwania, na które wcześniej nie mieliby sił, w ogóle nawet chęci, nie pomyśleliby o tym. A Pan Bóg daje te siły i I umacnia, i to jest naprawdę piękne. Też w ogóle często jak przychodzą do mnie osoby właśnie, gdzie tak z perspektywy ludzkiej wydawałoby się, że są w takim trudnym momencie w życiu, że teraz to po prostu będzie tylko ciężko i rzeczywiście człowiek pogrążony w swoich problemach ma taką krótką perspektywę. On nie patrzy długoterminowo, z dystansem, że Pan Bóg daje mu tylko ten trud na ten czas, żeby on się wzmocnił i żeby go przygotować na coś większego, tylko widzi te swoje ostatnie dni, ten swój najbliższy świat i po prostu łatwo się wtedy idzie załamać. Więc też Pan Bóg daje tą umiejętność dystansowania się do tego, żeby spojrzeć na to szerzej, spojrzeć na to z jakiejś odległości. I rzeczywiście tak jest, że On przygotowuje tych ludzi poprzez te trudy, z którymi oni do mnie początkowo przychodzą, na wielkie rzeczy, bo na przykład tak wzmacnia moich klientów, że oni kończą proces coachingowy i przeprowadzają się na stałe do Afryki, bo zawsze to było ich marzeniem. Albo biorą ślub, choć przez długi czas unikali tego, bo bali się odpowiedzialności. Naprawdę to są takie niesamowite, niesamowite momenty, że ja to mogę wszystko obserwować, że mam w ogóle ten przywilej, żeby w tym uczestniczyć. Dla mnie to jest po prostu wielka łaska, że mogę to obserwować na co dzień i się cieszyć tym razem z moimi klientami. Właśnie przez to, że otwierają serca, umysły i zaczynają przyglądać się faktom swojego życia. Pan Bóg rzuca światło niesamowite podczas takich spotkań, że my zaczynamy, mamy po prostu wow, eurekę, zaczynamy rozumieć, dlaczego jest tak, a nie inaczej. To jest wielka łaska. Matko, jak się rozgadałam.
<laughs> Powiem Ci, że jak Cię słucham, to się nie dziwię, że się tak tym cieszysz, bo ja się cieszę, jak tego słucham.
<laughs>
<laughs> A powiedz mi, Kinga, bo prowadzisz kanał Wdzięczne Serce i w ogóle taki swój autorski program pod tą nazwą, prawda? Dlaczego uważasz, że wdzięczność jest ważna w naszym życiu i w ogóle skąd pomysł na taki program Wdzięczne Serce?
Dlatego wdzięczność jest ważna w życiu człowieka, dlatego że jeżeli człowiek jest wdzięczny Panu Bogu za wszystko, to jest prawdziwie szczęśliwy. Pan Bóg dał mi tak doświadczyć tego, że kiedy ja naprawdę jestem wdzięczna Jemu za wszystko, kiedy wszystko traktuję jak dar, nawet to, co wydaje mi się złe, trudne, w jakiś sposób negatywne, ja to przyjmuję, ja się na to otwieram, jak na najlepszy prezent od Pana Boga, najlepiej dopasowany do mnie na ten czas, to rzeczywiście mogę być prawdziwie szczęśliwa. I właśnie stąd pomysł na kanał Wdzięczne Serce, dlatego że chcę dzielić się z innymi ludźmi tym, że tylko na Panu Bogu mogą zbudować prawdziwe szczęście. Bo dzisiaj bycie w tym świecie, wśród pieniędzy, interesów, przedmiotów, To wszystko jest ogromną pułapką i bardzo łatwo jest skusić się i budować swoje szczęście na tym, co materialne.
Mm.
Ludzie naprawdę budują swoje szczęście na tym, że są bogaci, że kupili sobie fajny samochód, że mają wreszcie wymarzony dom. Budują swoje szczęście na drugim człowieku. Dla mnie na przykład zapala się lampka, kiedy ktoś mówi, że mimo że to jest ukochana osoba, sama też jestem w związku i też traktuję bardzo, bardzo poważnie tą osobę, z którą jestem, to zapala mi się lampka, jeżeli ktoś mówi, że ta osoba jest całym jego światem, że to jest dla niego wszystko, że to jest jego całe szczęście.
Mm.
No coś jest nie tak niestety, dlatego że to wszystko jest ulotne. Teraz, jeżeli człowiek jest wdzięczny Panu Bogu za to, co ma i cieszy się po prostu tymi Jego darami, przede wszystkim duchowymi darami, tą radością, pokojem, Jego obecnością, którą daje nam każdego dnia, to jest prawdziwie szczęśliwy.
Mm.
I wtedy rzeczywiście to szczęście jest trwałe, stabilne i takie pewne. Więc do tego zachęcam wszystkich, żeby na tym to szczęście budować.